Cześć. Zostajemy w temacie handheldów i oto kolejny handheld z mojej kolekcji, czyli konsola Sony PSP, a dokładniej pierwszy model wydany na Europę w systemie PAL. Kupiłem go lata temu na Allegro jako nowy. No i tak sobie leży w kolekcji. Nigdy nie był przeze mnie używany. Zobaczymy, co tu w środku się znajduje. Także zaczynamy. Tu jest wkładka, żeby nic nie latało. Instrukcja. Potężny tom, również w języku polskim. Tu mamy demo dysk. Fabrycznie zaklejony demo dysk razem z jakąś instrukcją. I znajduje się tu jeszcze karta 512 MB SanDiska, która była w zestawie, i pewnie ściereczka do wycierania ekranu. <clears throat> Dalej mamy nową baterię Sony. Ciekawe, czy jeszcze działa po tylu latach. Przechodzimy do dania głównego. A w daniu głównym, może zanim danie główne, to jeszcze zobaczymy, co tu jest w pudełku. A w pudełku mamy jeszcze fabryczny, zafoliowany przewód z takim oto złączem do ładowania naszej baterii. Ja nie będę tego wyciągał, bo danie główne jest jedno. Danie główne znajduje się tutaj, w takim oddzielnym kartoniku. Oczywiście w oryginalnej folijce. No i mamy nasze PSP. Czy ta konsola nie jest piękna? No jest piękna. Jest piękna, bo jest nowa. Większość już jest powycierana, z tego co patrzyłem na Allegro z tych modeli. Rzadko kiedy można dostać taki model Ja tu się pokusiłem jeszcze, jak kupiłem tą konsolę, pokusiłem się, aby założyć dodatkowo taką folię na ekran, aby no nawet od samego przechowywania nie zniszczyła się. Także oto jest konsola PSP w wersji FAT, czyli ten pierwszy model. Niektórzy mówią, że najlepszy, większość mówi, że 3004, raczej seria 3000 jest lepsza. Mnie się bardzo dobrze trzyma go w dłoniach. Jest taki grubszy niż seria 3000. Oczywiście to jest jeszcze model, w którym żeby otworzyć, trzeba nacisnąć przycisk i tutaj wsadzało dyski UMD, między innymi filmy wychodziły na takich dyskach UMD oraz gry. Według mnie super konsola, w super stanie, będzie w kolekcji. I dziś będzie jeszcze dodatkowy film, z uwagi na to, że chwilę mnie nie było, więc zapraszam do oglądania. Cześć!